O, już mnie widać. Dzisiaj zaczynamy troszkę szybciej. Siema. Ale przystojniak na kamerce. Dzisiaj mam zestaw taki do jedzenia. Pomarańcze razem z cynamonką zajebistą. Można jeszcze jakiś tak dodać. Od razu zbanujemy te boty. No nic, to muszę grać dżunglę, nie ma wyjścia. Tak mi się tą dżunglę chce grać jak nie wiem co. Wczoraj grałem na off-streamie dwie giereczki i dwa winy były. Więc dobrze. Się przybliżę, to jest ogromna mapa. A ja jestem a jungla, a nie na carry, a ja na bota idę. <laughs> Autopilot. Dziękuję za follow. Pomożecie mi? Ej. Pomóż, no kurde no!
Przeciwnik pokonany.
Nie wiem, no nie wiem, jest tak zdifowany midlaner, że to jest tragedia, jaki diff nam idzie jest. Dawaj, Mal dawaj Malphite.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, dobrze wyszło. <laughs> Dobra, on jest martwy. Zabijcie sobie go.
Przeciwnik.
Nie chce mi się już tego grać po prostu. Jest taka strata czasu, że z takich mam śmieci w drużynie, że mi się już nie chce tego grać. Dobra, nie wiem po co my to gramy w ogóle, nie wiem. Eee, strata czasu ta gra. I tyle. Pierwsza gierka, szybka porażka. Już mi się totalnie mój team nie podoba, mam trzy H P w teamie. Diana, Katarina i Nako. Już mi się to nie podoba.
Przeciwnik pokonany.
Chcę resety złapać. Dobrze. Git wyszło. Chyba. Jest git. Zabiję. Dobra. Nie, co? Czemu on nie ma egzekucji? Co się stało?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
<laughs> Jezu, jacy śmieci. Ale ich wykejtowałem. <laughs> Bo tutaj się nie chcemy bić.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie mam, nie mam jak strzelać. No nie mam, nie mam, no nie mam, nie, nie mam jak. Totalnie. Zjebałem ja, ale nie miałem, nie wiem, co to była za walka. Totalnie bez sensu walka, nie. Pojebany jest ten Sajo. Dobra, poszły resety, ale to nie jest transmisja dla nieletnich, to po pierwsze, bo jak ktoś wchodzi na ten stream. Po pierwsze, jak ktoś wchodzi na ten stream, to jest informacja, że trzeba mieć osiemnaście lat ukończone, więc no. Dobra, ja sobie piknę tutaj Soraka, jest okej. To ja sobie zagram Aszkę, spróbujemy Aszką zagrać. Ale jestem kurde wielki, ja pierdolę. Patrzcie to. Jest potężna łaps, łapsą potężna. Jutro na siłownię rano. Jutro siłka wlatuje.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Walka o wszystko, kurwa. Walka o wszystko, widzowie. Przejebałem ją.
Udało ci się zabić wroga.
To jest właśnie Caitlyn, patrzcie, co się dzieje. Dobra. Za wcześnie powiedziałem, że wygrana, myślałem, że mam normalny team, ale... Mamy Siona, więc jest ok, ale zagram sobie Vayne tutaj. Vayne będzie ok, bo Vayne jest mobilna. No zobaczymy, jak pójdzie, widzowie. No spróbowałem robić, co mogłem. I tak dobrze wydaje mi się to zagrałem pod tym tym. Bo możliwe, że Eliska weźmie te dwa kile. O, jeszcze Shen tepuje, no właśnie.
Sojusznik seryjny zabójca.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
O kurwa, ty, co się pojebało tu, coś się opierdolę. No, ja zjebałem. Ja odjebałem, my bad. Napra- chciałem naprawić sceny, kurwa, i my bad. I... Poklikałem tak, że się wyjebałem. Dzięki, stary. <laughs> Kurwa, dobra, bez flesza jest, okej. Ja się zapatrzyłem na czat i o.
No nic, no próbuję co mogę, no próbuję co mogę. Anivia jest na topside, nie, F F ta gra, no nie mogę grać, no. No nie mogę się zgrać z drużyną, mam taki słaby team cały czas, to jest tragedia, no. Znowu walka bez... Wyjebaliśmy się w czwórkę za zero, no. No co, laścik, widzowie, laścik. Dzisiaj laścik, jutro będziemy cisnąć dalej, no. No i <laughs> już dobrze się zaczęło. <laughs> Ale body block był też dobry. Ale zagrane, pięknie. <laughs> Nie no, raczej G G już są dominowani, także.
Przywoływacz się rozłączył.
No pięknie wyszło, widzowie. I życzę wszystkim dobrej nocy. Widzimy się jutro. Kto będzie, to będzie, zapraszam, nie? Także nara.